Honda Accord, Honda Accord siódmej generacji, dwulitrowa benzyna, dwa tysiące trzeci rok. No i co? Autko, słuchajcie, doznało takiej przygody. Zobaczcie, ukręcona półoś. Dosłownie, powiem wam, że dawno czegoś takiego nie widziałem we współczesnych samochodach. Tu jest druga część, jak widzicie. Tak to wygląda. No i co? I trzeba będzie to wymienić. Eee, no myślę, że nie będzie łatwo. Eee, boję się, no bo to wiadomo, Japończyk dwudziestoletni, dokładnie dwudziestoletni, trochę rdzy. No na początek oczywiście zaczynamy od y, odkręcenia tutaj półośki. Tu mamy takie miejsce sklepane do zabezpieczenia, czyli tor, to rozbijamy i następnie postaram sobie to odkręcić. To niestety nie mogę, znaczy mogę wbić w bieg, ale sobie w ten sposób nie zablokuję dodatkowo, więc mam nadzieję, że tylko hamulcem sobie poradzę. Niestety jestem sam, więc e, mam nadzieję, że blokada po prostu mi to ogarnie. Ok, troszkę to podklepałem, teraz jeszcze troszkę to rozszerzę. I tak raczej nakrętka będzie, no ale powiem, że nawet chyba można było ją tutaj użyć. O, poszło. Nie ma co, wykręcam to. No wszystko jeszcze oryginał. Jak swoje lata miało. Udało mi się w końcu roztegować tą końcówkę. Nawet nie było tak źle. Yy, tylko że tutaj jest o zawleczka, którą po prostu no, została w środku. No ale paliłem licho, to potem się najwyżej to przewierci jakoś czy coś wymyśli. Yy, I teraz powinienem w sumie, muszę sobie rozpiąć sworzeń. I jak patrzę na ten dolny sworzeń, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, no to tak średnio, kurde, średnio go widzę w rozpinaniu. I zastanawiam się, czy nie, nie wiem, czy się uda, ale zobaczymy. Bo górny wahacz był niedawno wymieniony, więc wiem, że na pewno to odkręcę i, no i po prostu to mi się wypnie. I chyba po prostu tak zrobię. No i potem zobaczę, czy to, czy to pomoże, czy to nie pomoże. No i wam powiem, że Japońcy mnie pokonali. Znaczy, no po prostu widzę, że tego się nie da wydobyć. Muszę rozpiąć dolny sworzeń i rozkręcić chyba trzeba będzie też te widełki. On już pokazuje. Dlatego, że ja myślałem, że oni to tak wymyślili, że przez te widełki to przejdzie ten przegub, ale tu wychodzi, że nie przejdzie. Yy, także, no nieciekawie to jest zrobione. No, mogło to już zrobić lepiej. Trzeba po prostu wszystko tu zdemontować, żeby to wydobyć. No, japońska myśl techniczna. No i udało mi się. Na razie przynajmniej część mam wydobytą. E, zobaczcie to. Po prostu rdza. Tu wychodzi, że rdza, bo tu jest taka guma pod tym, no i potem oczywiście rdzewieje. No. Tu widać na moment, zobaczcie miejsce. No, widać, widać. Miejsce, jak to rdzewieje. E, góra się przydała. Dół jakoś wyszedł. Odkręciłem oczywiście górę, wtedy wyjąłem całą zwrotnicę do góry. Sobie to mogłem wyjąć. I nie, zobaczę, jak będzie w drugą stronę. Teraz muszę wydobyć tamtą część. No, też może być ciekawie. Muszę sobie trochę samochód wyżej podnieść, bo tamtą raczej będę już musiał robić od dołu. I zobaczcie, tu mamy podporę. Tam jest tylko łożysko, tu idzie jeszcze ta półośka i wchodzi tam do skrzyni biegów. Natomiast tutaj mamy ten przegub wewnętrzny. I powiem, że na razie to po prostu tyle, że trzeba go zbić. Z tej strony go częstujemy młotkiem. Po prostu.
Tutaj o tak. O, to bardzo lekko schodzi, bo tam nie ma jakichś wielkich zabezpieczeń. No teraz to już nawet mi myślę, że go ręką chyba bym wyjął. O, zobaczcie, wyszedł mi. Tak on wygląda, to będzie widzieć, tam jest taki pierścień, widzicie? No i to muszę sobie go wyjąć. Ach, tak go nie wyjmę po prostu z drugiej strony. Zaraz go sobie... Dobra, teraz go sobie wezmę na stół i go sobie obejrzę. Ech, to jest jedna rzecz. I tu mamy tą półośkę pierwszą. No to w sumie to wiecie, no na razie tutaj nie, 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 nie mam jakichś tutaj zleceń na tą robotę tutaj. E, może sprawdzę tylko łożysko, resztą nie sprawdzę, czy bez demontażu tego nie sprawdzę, czy to szumi, czy nie. Tak za bardzo nic nie słyszę. Zobaczę tylko, czy ma jakiś luz. Ale chyba nie, japońskie łożysko chyba daje radę, co? Nie wiem, może wy coś słyszycie? To bardziej słychać swoją skrzynię po prostu, no bo obracam jednak całą skrzynią. No i hej. No i to słuchajcie, no, ja myślę, że ja bym to dał radę pospawać, wiecie co? No bo zobaczcie, to jest kurczę jakby tak tu przyłożył, to chyba było jakoś tak, czy tak, no. Ale ja bym to pospawał. <laughs> Nie no, tak to ukręciło, że naprawdę masakra. Po prostu oryginalnie to było tak, widać, zobaczcie, tylko że to się po prostu tak skręciło, czy to gdzieś po prostu tak przychodziło, masakra. E, dobra, e, teraz posłuchajmy jeszcze wewnętrznego przepływu. Nie wiem, czy to będzie słychać, kurczę, bo on jest normalnie w takiej pozycji. O, widzicie, bo on teraz, teraz jak wyszedł, to on znalazł nowe miejsce i nie stuka, ale normalnie jak się zakładało go na samochód, to półośka wchodzi głębiej, ona jest trochę głębiej włożona i wtedy ma ten luz. No teraz nie, ale jak go skręcam. No i mam tutaj nową, całą, kompletną półoś od Ashika, Ashika? Jak to się to? No wiecie, oni taki dostawca części takich Japończyków tam. E, ale taka ciekawostka, zobaczcie, bo tutaj pisze, o, będzie widać, Made in Extra European Union. Ja nie wiem, co znaczy Extra European Union, czym się różni Extra European Union od nie Extra European Union, ale generalnie gdzieś to jest robione, podejrzewam, że to jest robione chyba w Chinach, ale no może nie. E, dobra, no, e, patrzę, czy to wygląda tak jak, wiecie, no, wygląda jak oryginał, nie? Czy będzie pasować? No zaraz się przekonamy, no też taka gumka, no to tak jakby, no, tak jakby od tego chyba. Okej. Teraz trzeba tam trafić. A myślę, że to, to chyba, chyba dam radę.
Jezu, jaki ten samochód jest uwalony. Ja bym go mógł trzy razy myć, a on i tak po prostu jeździ. O. No i teraz oczywiście problem polega na tym, że trzeba ten moment y, przetegować, w którym jest ten pierścień. Y, no nie jest lekko. Ja będę musiał go chyba jakoś tutaj poczęstować, żeby to weszło. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Duże wszystko, takie ciężkie. Ja musiałem wejść, bo inaczej bym nie wsadził. Tylko po prostu ten moment szarpnięcia, żeby pokonać opór tego pierścienia. Okej, już wam pokazuję. Chyba znalazłem patent. Słuchajcie, tu sobie już włożyłem trochę, bo bardziej chodziło mi o to, żeby tutaj półośka była troszkę bardziej wypoziomowana. Mam nadzieję, że tutaj mi jakoś wszystko jest ok. Słuchajcie, kawałek drewnianego klocka z rękawiczką. O! Tu sobie go podłożyłem i delikatnie, wiecie, bo to nie chodzi, żeby mocno, tylko żeby ten moment przejścia przez ten pierścień. Tu młoteczkiem, pyk, pyk. I jakoś wam powiem, że to tam poszło. O, wszedł ten y, a, dziad jeden. O, może chyba teraz będzie lepiej widać. Przeszedł ten moment, więc już tutaj mam zrobione i teraz tak naprawdę muszę złożyć zawieszenie. No dalej wejdź, żeż. To za sworzeń głupi, nie chce mi się... Może jak jakoś tutaj popchnę. O! W końcu. Dobra, co to mi dało? O, weszło, dało mi to, że weszła półośka. Od razu myślę, że to widzieliście, jak wskoczyła. Widzicie? Od razu tutaj, no widać chyba. Wchodzi. Czyli wpasuje, uff, to jest najważniejsze. Bo to bym się kurde załamał, nie? Jakby to nie pasowało. Słuchajcie, ten sworzeń już prawie wszedł. Jak ta półośka weszła, to myślę, że on już tam powinien... O! Uff, jakby wszystko się z sobą spasowało. Słuchajcie.
Po prostu. Wow. Uwielbiam te samochody. <laughs> Nie no, ciężko jest, bo mam naprawdę ciężko. Dużo siły fizycznej. Ja nie wiem, jaka jest oficjalna procedura, pewnie taka, że trzeba te widełki wziąć, ale da się. No i zobaczcie, dwa tysiące trzeci rok samochód i mamy tutaj koronkową nakrętkę z zawleczką. Także zawleczkę oczywiście dam nową. Tak samo podobnie wspominałem było przy końcówce drążka. Także tamto też muszę zrobić. E, dobra, słuchajcie, zostało teraz skręcenie tego całego tutaj ustrojstwa w zawieszeniu. E, ten tył mi tam wszedł. O, już wam pokazuję. Tam wszystko ładnie weszło. E, ten przód jeszcze musi się rozwinąć, bo to, to jest, to jest, to jest jakby normalne. Bo teraz jest wszystko, wiecie, napięte. O, i w ten sposób tutaj mamy. Jest też nowa y, nakrętka w zestawie. Także fajnie. A tak z ciekawości, ciekawe, czy pasowałaby ta oryginalna. Też by pasowała. Czyli gwint jest ten sam. Może by pasowała, tylko że ja nie odkręcę. <laughs> No dobra, to sobie poradzę. No dobra, to skręcamy to, nie? Oczywiście, żebyście nie myśleli. Nie no, nakręcam nową nakrętkę. Na razie sobie tylko tak nakręcę, żeby tutaj mi wszystko było na miejscu. Pamiętajcie, by, bo to jest taka tuleja leżąca, żeby teraz nie skręcać jej na maksa. Ja zostawiłem sobie w takiej pozycji o poluzowanej. Dociągnę ją wtedy, kiedy już auto stanie na y, kołach. Ok, słuchajcie, górny sworzeń dokręcony, dolny sworzeń dokręcony, końcówka założona. Została tylko ta tuleja, o której wam mówiłem, i Jomek zaraz założę koło. Teraz oczywiście i najważniejsza rzecz na koniec, trzeba będzie dokręcić tą mm, półośkę. No i koło mam już założone, zaraz opuszczę samochód, przy okazji robię też wymianę opon kół na zimowe, stalówki, także fajnie wszystko pasuje przy dokręcaniu będzie tutaj. Tutaj taka uwaga, generalnie mogą wystąpić dwa rozmiary M, tutaj jakby tej śruby tego, tego przekręcania, M dwadzieścia dwa i M dwadzieścia cztery. Ja mam tutaj M dwadzieścia cztery. Moment dokręcania dla M dwadzieścia dwa to jest sto osiemdziesiąt pięć niutonometrów, na M dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści pięć niutonometrów, czyli tak naprawdę ile wlezie, bo też chyba mało kto w ogóle posiada taki klucz dynamometryczny. Znaczy pewnie jakieś duże profesjonalne warsztaty za trzysta złotych za godzinę takie mają. I tutaj rozmiar tej nakrętki też jest dosyć, dosyć duży, także musicie zobaczyć w wysoki rozmiar klucza.
Żeby to mieć czym odkręcić. Żaden trzydzieści dwa, tylko, tylko to jest chyba trzydzieści sześć, tak? O ile pamiętam, trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. Ja już tak, on taki jest spiłowany, żeby do alfy wszedł chyba, o ile pamiętam. <laughs> Już zmodyfikowany. Przypominam, dokręcamy tą tutaj tuleję. Ok, no i zakończone. Dokręcona półośka. Teraz jeszcze oczywiście nie zapomnijcie zaklepać tego tutaj w tym miejscu. W tym miejscu zaklepujemy, tak jak było na początku filmu. No i tyle. I będzie auto jeździło, mam nadzieję. I jeszcze będzie służyło właścicielowi. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego bardziej może poglądowego filmu, bo naprawdę było niewygodnie nagrywać. I muszę iść odpocząć. Na razie, cześć.